Zandalari trolle to dość ciekawy przypadek jako alajat rasy, gdyż różnią się bardzo mocno od swojego odpowiednika w zwykłych rasach. Żeby zrozumieć, skąd się to wzięło, to należy lekko poznać ich historię. Otóż kiedyś, kurwa, nie było żadnych trolli. Można by powiedzieć, że nie było niczego oprócz Kononowicza, ale nie jest to prawda. Jak jeszcze Azeroth nie było rozjebane na kontynenty, czyli w czasach zanim Azshara nasrała do studni, to istniały na świecie tylko dwie rasy. Byli to bogaci i biedni. Ci biedni wiecznie narzekali na to, że są biedni. A jako że żyli na Azeroth, a nie w Polsce, to nie było możliwości dostania dofinansowania od Kil'jaedena. Tak więc biednieli coraz bardziej, aż w końcu stało się z nimi to, co z każdym bez pieniędzy. Zgadza się. Używki i alkohol. Żeby przypadkiem nie odbić się od dna, biedni łoili wódę aż do oporu. Gdy zasypiali, to tylko po to, żeby się obudzić i walić więcej wódy. Aż w końcu wylądowali gdzieś w lesie pod Orgrimmarem, budując chatki z patyk. Tak powstały troll. Ci bogaci zaś byli w kurwę bogaci. Inwestowali sukcesywnie pieniądze na giełdzie, wyciągali duży plus na kryptowalut. Żeby zaimponować samicom, to ubierali się w złoto, chodzili na siłownię, żeby mieć mięśnie umięśnione, wypełnione testosteronem. Najniższy osobnik bogatych mierzył 2 metry i miał 16-pak na klacie. Pewnego dnia Wielka Rada Bogactwa i Pieniędzy uznała, że nie mogą się już więcej asymilować z biednymi, co po rozłamie Azeroth na kontynenty okazało się idealną sposobnością, żeby wypierdolić jak najdalej od biednych i budować wielkie piramidy. Gdyż rolą bogatego, oprócz walenia używek dla bogatych, jest również patrzenie na wszystkich z góry. Tak właśnie powstało Zuldazari Dazar'alor, czyli pojebanie wielka piramida ze sklepami z mountami wahającymi się od miliona do 5 milionów golda, będąca domem dla Zandalari, której chillowali sobie przez wiele setek lat, a marzeniem każdego była królowa Talanji, najbardziej urodziwa kobieta świata. Patrz, jaka kurwa ładna, klękaj przed królową. W taki właśnie sposób w community WoWa stało się, że jak masz pieniądze, to jedynym trollem, jaki możesz zagrać, jest Zandalari. Lecz nie każda klasa jest dla ciebie dostępna. Możesz grać prawie wszystkim, gdy masz dużo pieniędzy, więc je kupujesz, ale nie możesz zagrać Warlockiem, gdyż wyglądają jak chelupiarze, a chelupiarz nie może być bogaty. Nie możesz również zagrać Demon Hunterem, gdyż to Talanji ma być twoją królową, a nie jakiś Illidan z pizdy, oraz nie możesz grać Evokerem ze względu na konflikt interesów. Evoker to smok, a Zandalari wozi się na dinozaurach. Zandalari posiada również kilka ciekawych racjali, o których warto wspomnieć. Ich pasywna umiejętność to flexowanie się złotym Rolexem dającym plus 50 do bogactwa, a aktywna to hodowla pomarańczy. Podobało się? Zajebiście. Zostaw suba, łapkę w górę. Jeśli jeszcze nie grasz Zandalari, tylko zwykłym trollem, to daj znać w komentarzu, czemu jesteś pierdolnięty.